A jakie suple bierzesz na karniworze? Żadne. Bo ja nie jem papki dla niewolników z supermarketu. Ja jem mięso. Twój organizm nie potrzebuje 10 kapsułek dziennie. On potrzebuje przestać być karmiony jak niemowlak na diecie roślinnej. Żelazo z krwi, witaminy A, D, K2 z tłuszczu, B12 z mięsa, magnez z mięśni. Nie z proszku, z talerza. Naturalnie. Pełne spektrum, bez kodu rabatowego. Ale ty dalej wierzysz, że brokuł i tofu to zdrowie, a potem łykasz 5 supli dziennie, żeby się jakoś trzymać. Ty nie jesteś fit. Ty jesteś zakwaszoną, niedoborową, wrak kobietą z apteczką zamiast kuchni. Suplementujesz wszystko, bo nie masz odwagi zjeść steka, bo boisz się tłuszczu, bo boisz się cholesterolu, ale nie boisz się 30 składników w kapsułce z AliExpress i napisu vegan friendly? Karniwor nie potrzebuje suplementów, bo to nie jest dieta. To biologiczna oczywistość, to reset do tego, co działa. Forma bez chemii, bez dziadostwa i bez zgody na ściemę. Kliknij obserwuj, jeśli masz dość bycia wrakiem na brokułach i suplemencie z TikToka. Tu nie ma miejsca na ściemę. Tu nie ładujemy kapsułek. Tu ładujemy sztangę.